Jeden dotyczy bardzo ciekawego wydarzenia, które już wkrótce będzie miało tu miejsce, a, a drugie ma związek z no, tym, jak nasz stadion będzie się nazywał. Pozwolą Państwo, że przedstawię osoby uczestniczące w dzisiejszym spotkaniu. Jest oczywiście pan prezydent Tadeusz Truskolaski, prezydent Białegostoku, pan Adam Popławski, gospodarz naszego miejsca, a także pan Sławomir Kopczewski, przedstawiciel podlaskiego P Z P N, którzy właśnie o tych tematach Państwu powiedzą. Przekazuję głos panu prezydentowi. Panie prezydencie, bardzo, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Chciałoby się zacząć Himilsbachem, czyli w tak pięknych okolicznościach przyrody. Witam Państwa, szczególnie właśnie chodzi o tę trawę, która jest za nami, która naprawdę robi wrażenie. Jest to prawdziwy zielony dywan. Tutaj gratulacje dla spółki Stadion, dla pana prezesa osobiście za tak piękne przygotowanie stadionu do nowego sezonu. No i myślę, że i to, że stadion jest piękny, zostało to docenione przez Polski Związek Piłki Nożnej, dlatego dziesiątego września o godzinie osiemnastej rozpocz-, odbędzie się tu mecz. Co prawda drużyn no, pierwszych, ale do lat, do U dwadzieścia jeden, Polska-Estonia i no, w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy, dlatego jest to mecz o najwyższą rangę, jak do tej pory, który będzie rozgrywany w Białymstoku. Do tej pory U dwadzieścia jeden grało kilkakrotnie, z tego co pamiętam chyba trzykrotnie, ale to mówię z pamięci, więc mogę się pomylić, proszę mi skorygować, jak się, dwa, dwa razy, tak? Dwa.
Rumunia i Litwa?
Na, na tym, na tym, tak, no to będzie trzy, no to trzykrotnie razem z tym. Zawsze można wybrnąć z sytuacji. I P Z P N przekazał no, nam tysiąc biletów, które będą po prostu rozdane w szkołach, w klubach, w różnego rodzaju związkach sportowych, a pozostałe, pozostałe bilety będą już rozprowadzane przez Polski Związek Piłki Nożnej. No to chcemy o tym spotkaniu po prostu poinformować i, i zaprosić Białostoczan, ale myślę, że nie tylko, bo i mieszkańców województwa podlaskiego na, na ten mecz.
To może pan Sławomir Kopczewski parę słów o wyborze miejsca.
Witam serdecznie.
Cieszę się bardzo, że w tym uroczystym, jubileuszowym roku, w którym mamy dziewięćdziesięciolecie Podlaskiego Związku Piłki Nożnej, P Z P N zleca nam wykonywanie i moż-, daje nam możliwość organizacji tylu imprez sportowych. Kilka znacznych już się odbyło, natomiast ten mecz dziesiątego września będzie takim spełnieniem, kwintesencją tego wszystkiego. Cieszymy się, tak jak pan prezydent powiedział, że po raz pierwszy w Białymstoku będzie mecz eliminacyjny, eliminację U dwadzieścia jeden do Mistrzostw Europy. Reprezentacja Polski pod wodzą trenera Michniewicza rozegra tutaj swoje kolejne spotkanie. Wybór Białystok, tak jak powiedziałem, dostrzegają nas w centrali, że robimy dobre rzeczy, że współdziałamy, dobrze współpracujemy, nie mamy z tym żadnych problemów, a poza tym to, że mamy co pokazać. Pan prezydent, chodząc po tej płycie, zauważył, że bardzo dobre boisko, jedno z najlepszych, jak nie najlepsza murawa w całej Ekstraklasie. Stadion, który jest wizytówką nie tylko miasta Białegostoku, ale wydaje mi się, że też i, i Polski. Nie mamy się czego wstydzić, mamy co pokazać, promujmy miasto, promujmy swoje rzeczy, a tak jak powiedziałem, z perspektywy Podlaskiego Związku Piłki Nożnej, jubileusz dziewięćdziesięciolecia, spełnienie tego roku na tej imprezie na płycie głównej Stadionu Miejskiego. Dziękuję.
Pan prezes został wywołany do odpowiedzi tutaj pochwałami, więc
Bardzo dziękuję za te miłe słowa. Oczywiście pracują cały czas na tej murawie właściwi ludzie. Krzysztof Jemoło razem ze współpracownikami, także z szerokim sztabem, który pozwala na to, że ta murawa tak dzisiaj wygląda i ważne jest, żeby po każdym meczu wyglądała też bardzo dobrze, a tych meczów przed nami jest sporo. Ja przede wszystkim bardzo chciałem podziękować dla Podlaskiego Związku Piłki Nożnej za tą dobrą współpracę, bo to co w każdym miesiącu mamy wspólne wydarzenie, które się odbywa na stadionie i to jest bardzo ważne. Też efektem tych starań Podlaskiego Związku jest, jest ten element bardzo ważny, istotny. Trzeci, ale najważniejszy, to o czym wspomniał pan prezydent, bycie na takim meczu o, o punkty jest czymś więcej niż tylko mecz towarzyski. No i ten jeden element, który jest dla wszystkich ważny, tak? Wszyscy, którzy przyjdą na, na stadion, przyjdą w barwach Polski i będą kibicowali dla, dla jednej drużyny. I to, to jest bardzo ważne i z tego się bardzo cieszymy.
pytania w tym temacie Państwo mają? Jeśli nie, to przejdziemy.
Ja mam, ja mam pytanie, dlaczego imprezy, koncerty nie odbywają się na tym stadionie? Teraz na przykład mieliśmy ten festiwal Agory pod Pałacem Branickich. Dwa dni ludzie stali moknąc, a tu mogli usiąść pod zadaszonymi trybunami w kulturalnym, w, kur, w, w dobrej atmosferze oglądać te koncerty. Wystarczy ustawić chyba tylko scenę, takie imprezy były. Bań, pamiętam koncert na przykład na stadionie, prawda?
Oczywiście, tak. I jakby jesteśmy zainteresowani takimi wydarzeniami, rozmawiamy z różnymi firmami, które takie imprezy organizują. Jednakże to jest wola organizatorów. Czy chcą organizować w takich warunkach, W warunkach, które są bardzo dobre, ale też wymuszają na organizatorach pewne wyższe koszty związane chociażby z organizacją imprezy masowej. Czy wolą to zrobić w pustej przestrzeni, gdzie nie ponoszą kosztów i, i, i tak to, ta, tak to robią. Tutaj mówimy o kwestii te, tego koncertu, który ma się, ma się niedawno odbyć. W tamtym roku byliśmy w kontakcie z organizatorem, on wybrał inną drogę, więc tutaj jak najbardziej jesteśmy, jesteśmy na to otwarci. Są też te imprezy, które się wpisały w cykl życia miasta, są w, w centrum miasta, więc trudno, trudno je, je przenosić i, i to jest jakby inny wymiar tej sytuacji.
To chciałem zapytać pana prezydenta o koncert Kai właśnie, tak? I dlatego on też będzie na rynku, a nie tutaj na stadionie.
Tak, na rynku. Na rynku, dlatego że po prostu łatwiej tam em, e, się dostać. Jest to centrum. Poza tym e, nawet jeżeli by, powiedzmy sobie, z jakichś powodów e, widzowie nie dopisali, to jest około e, nawet dwóch tysięcy osób, które mogą być w tych okolicznych e, kawiarenkach. W związku z tym no, ten odbiór będzie do większej liczby mieszkańców. Też były dla nas wyższe koszty, niewątpliwie, ale też jak chwaliłem murawę, to zauważyliśmy, że po ostatniej nocy kabaretowej po prostu ta murawa musiała trochę dochodzić do siebie. Przy takiej tempera- przy takiej temperaturze i położeniu no, tych urządzeń zabezpieczających, ona po prostu ulega przebarwieniom dosyć trwałym i trzeba nawet dwa tygodnie, żeby doszła do pierwotnego stanu. Także to, to nie jest tak, że to bez, bez wpływu te, na, na murawę. Co innego, jeżeli nie ma sezonu, nie ma gry, a teraz jak jest gra, byłoby, byłoby to naprawdę, naprawdę widoczne. Także nie no, stadion, proszę Państwa, no, jeżeli chodzi o liczbę odwiedzających, liczbę imprez, cały czas ta liczba rośnie. W pełni spełniamy wymogi związane z projektem również europejskim. Teraz drugi temat.
Drugi temat, z którym związana jest urna, która stoi po Państwa prawej, po naszej lewej stronie. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Proszę Państwa, myślę, że część środowisk kibiców czekała na ten moment. Rozpoczynają się konsultacje dotyczące nadania nazwy stadionowi miejskiemu, które potrwają do dwudziestego trzeciego sierpnia. Zależy nam na opinii mieszkańców, żeby ona była zaakceptowana. I tutaj zgłosiliśmy trzy propozycje, a mianowicie czterdziestego drugiego Pułku Piechoty. Druga propozycja to przedwojennego wojewody Mariana Zyndrama Kościałkowskiego i trzecia propozycja również przedwojennego Prezydenta, ja bym powiedział bohaterskiego prezydenta naszego miasta, Seweryna Nowakowskiego. Ankietę do głosowania można znaleźć i na stronie Centrum Aktywności Społecznej, czyli cas kropka bialystok kropka p l. Będzie także dostępna na bialystok kropka p l. Można przekazywać ją e-mailowo na adres konsultacje małpa u m kropka bialystok kropka p l, ale także w wersji papierowej, między innymi na Słonimskiej jeden, Słonimskiej osiem, Branickiego trzy przez pięć, Świętego Rocha trzy, czy też na Stadionie Miejskim. Każda osoba może wypełnić ankietę tylko raz, czyli no tak naprawdę to będą, to będą ona trwała miesiąc, dokładnie trzydzieści dni, bo dzisiaj jest dwudziesty czwarty, do dwudziestego trzeciego to jest, to jest dokładnie miesiąc. I po podliczeniu głosów, czyli gdzieś na koniec sierpnia czy początek września, zostaną te wyniki ogłoszone. Proszę Państwa, dlaczego, może ktoś zapyta, dlaczego takie nazwy, czy też propozycje historyczne bardzo? Dlatego, że jest to związane również z obchodami stulecia Jagiellonii Białystok. Te propozycje, czy przynajmniej część z nich, wypłynęła ze, ze środowisk kibicowskich. Z tego co wiem, no, Jagiellonia, zanim przyjęła swoją nazwę, to była drużyna czterdziestego drugiego Pułku Piechoty. I w związku z tym, że to są obchody stulecia w następnym roku, to wszystkie te propozycje dotyczą właśnie tych czasów, tych osób, które pamięta, pamiętały, żyły w tamtych czasach i mają taki charakter właśnie bardzo, bardzo historyczny. Są to już z jednej strony instytucja, prawda, no bo to jest pułk, czyli patron zbiorowy i, i dwie osoby, dwie osoby, które zasłużyły się dla rozwoju Białegostoku, dla rozwoju również sportu w naszym mieście.
Czy w tym temacie mają Państwo pytania?
Ja mam pytanie, bo w innych miastach przeważnie sponsorzy decydują o nazwie stadionu.
No tak, bardzo.
Czy tutaj w Białymstoku są szanse?
Oczy, oczywiście, oczywiście my jesteśmy otwarci, były takie, były takie, że tak powiem, podejścia, no ale jednak, jak pan wie, nie w innych miastach, no bo tak naprawdę chyba w jednym mieście w tej chwili w Polsce albo w dwóch coś takiego się odbywa i, i, i to przez spółkę Skarbu Państwa, jeżeli chodzi o, o Stadion Narodowy, spółka Skarbu Państwa, i jeżeli chodzi o Gdańsk, to spółka, to spółka Skarbu Państwa.
No.
No, zaprasza, zapraszalibyśmy spółkę Skarbu Państwa, ale były rozmowy i z Eneą, prawda, i z innymi firmami, jednak to jest spory koszt. I też, proszę Państwa, no tak wygląda, że firmy, które są ogólnopolskie, Dosyć unikają, żeby były kojarzone z jedną drużyną piłkarską, bo czy z, jedno, z jednym miastem, z jednym stadionem, ale jeżeli to będzie Jagiellonia Białystok, to, to kibice na przykład no Legii Warszawa mogą powiedzieć, że bojkotują te produkty. Więc to jest, jest dosyć, dosyć trudne, żeby zrobić z tego projekt biznesowy, a no, projektu politycznego nie udało nam się zrobić, a w tej sytuacji to, to w ogóle jest to nawet nie, niemożliwe. Także będzie, będzie ten patron, ale to też zdarza się, proszę Państwa, i, i, i tak jak w przypadku chociażby stadionu Legii, że są dwie nazwy. To jest, stadion Legii jest imieniem Józefa Piłsudskiego, a jednocześnie nie przeszkadzało, że było tam Pepsi Arena czy, czy, czy coś w tym rodzaju. Także to nie jest tak, że, że to wyklucza tę działalność, ale pięć lat te, te starania nie przyniosły, jak widać, oczekiwanych rezultatów. No też nie możemy jakby w cudzysłowie oddać tego stadionu za darmo dla, dla sponsora. To, to też te, te prace będą nadal prowadzone, ale to będzie taki patron honorowy, bym powiedział.
Ale dlaczego zdecydowano się na wybór patrona poprzez konsultacje społeczne? Bo rozumiem, że one będą zobowiązujące, prawda?
Dlaczego? To znaczy, no oczywiście będziemy starali się, żeby były, że, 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 że na, żeby na tej podstawie już wybrać tę nazwę. No, to, e, większość w tej chwili tego typu działań odbywają się poprzez konsultacje społeczne i przeważnie e, jesteśmy z tego zadowoleni. Jednak ten vox populi, prawda, te głosy są w taki sposób się układają, że, że decyduje większość. Przypomnę chociażby i, i dotyczące właśnie konkursu chociażby tutaj na stadionie naszego małego Kopernika, czy też Bikera. Przecież tam były różne nazwy, prawda, związane trochę i z nazwą esperancką, a jednak została nazwa Biker i, i ona bardzo ładnie się wpisała. Także trzeba tam, gdzie jest to możliwe, gdzie to nie generuje kosztów dodatkowych, trzeba oddawać głos mieszkańców, żeby się, przepraszam, głos mieszkańcom, a wsłuchać się, wsłuchiwać się w głos mieszkańców, jak już mam być po polsku dobrze mówić, i, i żeby oni się czuli po prostu upodmiotowieni.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie w temacie.
Tak, tak pięknie.
Jeśli nie, to dziękujemy bardzo, a poprosimy panów o oddanie głosów w konsultacjach. Tam mamy karty.
Ale, ale, ale będą to anonimowe. Ja nie powiem, na, nie, na kogo zagłosuję. Zagłosuję, ale nie powiem, bo też nie chcę nikomu narzucać.
Ale zdjęcia
Bardzo chętnie, tylko tu trzeba się po prostu cały życiorys swój napisać. Imię, nazwisko, wiek, wiek, słuchajcie. Wiek, dwudziesty. <laughs> Urodzony w wieku dwudziestym.
O, proszę bardzo.
Trudne warunki.
Mogę.
Czyli zaznaczamy?
Pewno zaraz wypadnie.
Co Maryja już?
No.
No i no jeszcze kilka zdjęć zrobisz, tylko jak oryginalna bateria, bo jak nie oryginalna, to różnie może.
E, nie pamiętam, co wsadziłem. Nawet nieoryginalna lepiej działa komputer niż oryginalna.
Zdarza się też, tak.
No tak, to tak ten konkret.
A, bo ja
Mhm.
nie widziałam tego też, jak szliśmy przy kościele.
Słabo.
No nic nie, to było jeszcze jak oni wchodzili, to jeszcze
Ale to przepraszam, bo myślałem, że to co do danych osobowych, a to do tego. Przetwarzania danych. Dzieci. Dołączam zgodę. To nie dołączę. Tak, tak, tak. Dobrze. Zapinam się. Dobrze. Tak. Poszło.